Cześć w kolejnym odcinku. Ten film będzie bardzo krótki, a to dlatego, że znalazłem ten obiekt przypadkiem, po drodze i jadąc zwiedzać inne opuszczone miejsce. Dużo o tym miejscu nie wiem, wiem tylko tyle, że musiała się tu znajdować myjnia samochodowa oraz wulkanizacja. Chodząc i zwiedzając te pomieszczenia, myślę, że musiał być tu pożar. Czuć i widać, że mogą przebywać i nocować tu bezdomni. W tym pomieszczeniu, w którym teraz się znajdujemy, mogli wymieniać tutaj opony. Nawet widzimy baner z napisem wulkanizacja. Tutaj widzimy chyba główny magazyn, gdzie składowali opony. Niebieskie drzwi, ale niestety były zamknięte. Tutaj jakieś puste półki, kartony. A tutaj cennik usług wulkanizacyjnych. Przechodzimy dalej do następnego pomieszczenia. Tutaj myślę, że mogło być biuro szefa. A tutaj z kolei po lewej stronie mogła znajdować się poczekalnia dla klientów. Patrząc na to wszystko, to teraz myślę, że śpią tutaj bezdomni. Widać jeszcze jakieś tutaj pozostałości, na przykład krzesła biurowe, różne jeszcze smary, oleje.
A tutaj musiało się znajdować jakieś pomieszczenie socjalne. Widać ogromny bałagan. Też wszystko popalone. Jeszcze resztki pieca, ale już bez środka. No i zlew, szafka kuchenna, a tuż obok W C. A tuż obok pomieszczenia socjalnego znajdowało się jeszcze jedno wejście. No ale niestety drzwi do tego pomieszczenia były zamknięte. I na tym kończę film i jak zwykle zachęcam Was do subskrypcji, komentowania, lajkowania. No i do następnego filmu. Cześć!